Idziemy po zwycięstwo, kochani. I wszyscy mają dokładnie tę świadomość. Są te sondaże nie przez nas zrobione, które jasno pokazują, że zdecydowana, bezwzględna większość Polaków na pytanie, kto będzie rządził od przyszłego roku, mówi Prawo i Sprawiedliwość. No i dlatego nas atakują. Dlatego gdzieś podsycają, dlatego jakieś głupoty opowiadają. A w Prawie i Sprawiedliwości, jak to w wielkiej partii, trwa dyskusja zawsze. Także tu na Lubelszczyźnie, wszędzie w Polsce. I trwać będzie. I dopóki ta dyskusja trwać będzie, to znaczy, że istniejemy, jesteśmy bardzo mocni. I za tę dyskusję też wam serdecznie dziękujemy. To, co się stało w ubiegłym roku. Cud nad Wisłą, czyli 1 czerwca i za wstawiennictwem bez wątpienia świętego Andrzeja Boboli, zwycięstwo Karola Nawrockiego, to jest wasza zasługa. Waszymi rękami Pan Bóg się posłużył za wstawiennictwem świętego Andrzeja Boboli i mamy uratowaną ojczyznę, bo gdyby dzisiaj prezydentem był Rafalala, to słuchajcie, nie byłoby nas tutaj. Bezwzględnie nie byłoby nas tutaj i jesteśmy o tym przekonani. Zatem ten cud z 1 czerwca, który zawdzięczamy Panu Bogu, zawdzięczamy wam również, bo Pan Bóg zawsze się posługuje ludźmi. Posłużył się wszystkimi wami i tym pięknym wynikiem. Przed nami bardzo ważny rok. Nie wiemy, co się będzie działo. Nie wiemy, jak będzie się przedstawiała sytuacja na arenie międzynarodowej. Ona jest bardzo trudna, skomplikowana, ale jak to zwykle w trudnych i skomplikowanych sytuacjach jest zagrożenie, ale też jest szansa. Jak jest ryzyko, to też jest możliwość odniesienia większego zwycięstwa. Dlatego przygotowujemy się bardzo mocno do tego roku. Już 7 lutego tutaj na województwie lubelskim, no nie w naszym okręgu, ale w Zamościu, w Akademii Zamojskiej dokładnie, będzie kolejna odsłona alternatywy, czyli tych konwencji programowych, które przygotowuje profesor Piotr Gliński. Przyjadą znani eksperci, tym razem od edukacji i będą na Akademii Zamojskiej dyskutować o tym, co z edukacją zrobić. Kolejne spotkania wcześniej, 24 stycznia jest, zdaje się, w Ostrowi Mazowieckiej spotkanie poświęcone rolnictwu. Dzisiaj spotykałem się ponownie z rolnikami, rozmawiałem z Mariuszem Błaszczakiem, który jutro przyjeżdża do Poniatowej. Będziemy mówić o tym, co zrobiono z wojskiem w Poniatowej, jak traktuje się ścianę wschodnią ponownie, jak się rezygnuje z tego, co zostało rozpoczęte przez Prawo i Sprawiedliwość, ale jest nowa inicjatywa rolna, niezwykle ważna, związana z Mercosurem, takie wyjście mocne do przodu, uzgodnione z rolnikami, uzgodnione też z szefem klubu. Jutro będziemy też o tym wszystkim mówić, także na konferencji prasowej. I tak będzie każdego tygodnia i każdego miesiąca, coraz mocniej, coraz silniej. Kończy się objazd powiatów. Bardzo dziękuję wszystkim Państwu za przygotowywanie tych znakomitych spotkań w naszych powiatach. Jeszcze 30 stycznia, bo jeszcze 24 stycznia mamy w Bychawie spotkanie z Anią Gębicką, ale to, co mogę już dzisiaj teraz powiedzieć, 30 stycznia w Łukowie i w Rykach Radosław Fogiel będzie.
Też wielka gwiazda Prawa i Sprawiedliwości, która w programach telewizyjnych rozwala nieraz tych przeciwników politycznych, więc cieszymy się, że przyjedzie do Łukowa i do Ryk. Będzie jeszcze Lubartów, ale to jeszcze nie wiem, kto przyjedzie. I zakończymy objazd powiatów tutaj w naszym okręgu, tak jak i zakończymy do końca stycznia objazd wszystkich powiatów w Polsce i spokojnie to wszystko przynosi efekt. Kiedy będą wybory? Nie wiemy. Nie wiemy. Oby były w tym roku, bo jak będą w tym roku, to już w tym roku pogonimy Tuska. Natomiast jeśli będą w przyszłym roku, no to mamy jeszcze trochę czasu na przygotowanie, ale za rok o tej porze wchodzimy w związku z tym w pełną kampanię wyborczą. Dlatego te przygotowania, ta wasza praca jest niezwykle ważna. Dziękuję za nią. Proszę o jeszcze więcej. Do zwycięstwa. Ja wszystkim wam osobiście w waszych domach, w waszych rodzinach życzę ciepła, spokoju, życzę wiary, życzę miłości, życzę zrozumienia, cierpliwości i życzę zdrowia. Życzę zdrowia, które jest potrzebne nam w każdym dniu i siły, która nas doprowadzi do zwycięstwa Polski. Niech ta gwiazda betlejemska rozświetla każdy dzień państwa życia w tym całym 2026 roku. Szczęść Boże!